dwudziestego czwartego października, pasieka przy domu, a tutaj oberwanie wylotków. Pszczoły pracują, latają. Jak to ma być dobrze, jak ta pszczoła do zimy ma się przygotować, jak takie temperatury? Idziemy, zobaczymy, yy, jaka jest temperatura na zewnątrz. A na pewno około szesnastu siedemnastu stopni. No, dwadzieścia stopni, no dziewiętnaście i pół. No tutaj dziewczyny zaczynają dopiero, bo one są tak bardziej w cieniu. Tutaj też zaczynają coś latać. Pojedyncze sztuki. A tutaj normalnie tak jakby normalny był sezon. Cała pasieka, aż wszystko trzeszczy. Widać po wylotkach, że siła jest, więc wszystko było leczone kwasami, apiwarolem. Bardzo mi się podobają te mini plusy. Naprawdę polecam tu od tego łysonia. Bardzo fajnie hoduje się w nich matki, można dzielić go na pół, budować. Tylko że dużo idzie jedzenia, tak? No ale bardzo dobrej jakości wychodzą matki, dobrze się unasieniają. Więc jeżeli się chce mieć dobrą matkę, no to warto zainwestować w dobry sprzęt, niż unasienia w tych ulikach takich, gdzie tam jest pszczół garstka, gdzie przychodzą chłodniejsze dni, nie ma prawidłowej termiki, temperatury w tym uliku. I ta matka jak ma być dobrej jakości? Przychodzi jesień i matki są wymieniane, bo albo są podziębione, przeziębione, no różne cuda się dzieją, tak? Więc warto inwestować w duże uliki. Ja przechodzę już sto procent ulików dużych. Wszystko będzie ramka jedna druga, jedna czwarta Wielkopolska, tak jak zimujemy teraz tutaj Ten ulik, zimujemy takie dwa uliki na próbę, zobaczymy, jak wyjdzie z zimowli ta rodzina. Jeżeli będą dobrze wychodzić z zimowli, to będę zimować w tych ulikach matki. Na wiosnę będę miał o wiele szybciej. E, będę mógł szybciej zrobić uliki silne i mieć bardzo wczesną matki. Polecam tą metodę. E, może zajrzymy do jakiejś rodziny. Nie wiem, której, może tutaj, może do tej. Bo każdy mi pisze, że mało zaglądam do uli, mało pokazuję, co mam w ulach, że jesteście ciekawi, co mam w ulach. O, to mam właśnie w ulach, zobaczcie no. Pszczoły budują, chcą się rozwijać. Pszczoły pełen korpus. Zrobiłem oddalenie, proszę bardzo. Pszczoły nie żądlą, są łagodne. Nie trzeba żadnych ubrań, nic się tu nie dzieje. Jakaś jeszcze stara klateczka. Mamy tutaj bakfasta. O. Można pracować na jesieni przy pszczołach bez ubrań, nic się nie dzieje. No właśnie, dziewczyny do środka. Wentylację ustawiałem w ten sposób, jakby ktoś był ciekawy. Dół otwarty tutaj z boku, pajączek, no i taki komin. No właśnie, bo cię przygniotę. Już, właź do ula. Teraz trzeba patrzeć, żeby dobrze szczelnie zamykać ule, bo żeby nie dochodziło do rabunków niepotrzebnych, bo gdzieś tam szpara, czy wręg dobrze nie zajdzie i z dziurę znajdą do ula i, i kotłanina za chwilę będzie. Do której to jeszcze zajrzymy rodziny? No dobra, możemy i do tej zajrzeć. Co tutaj się dzieje? Tutaj też oberwanie wylotka. O. Rodzina silna na półtorej korpusa. Buckfast też budują na potęgę, chcą się rozwijać jeszcze. Podkarmiaczek nie wyjmuję. Na wiosnę tu wlewam wodę. Pszczoła na wiosnę potrzebuje bardzo dużo wody. Ale to już chyba mówiłem w którymś filmie też o wentylacja. Tutaj z boku przy podkarmiaczce też polecam. Pszczoły, cały korpus.
O, tutaj dziewczyny ruszyły. Słońce wyżej dochodzi, więc i te dziewczyny zaczynają pracować. O, tutaj jak wygląda jak pasieka. Ta przy domu. To wszystko przygotowałem sobie na przyszły rok. Wszystkie matki po matkach reproduktorkach tutaj od Paula Jungelsa. Zobaczymy, jaka będzie ocena tych matek, które się nadają do dalszej selekcji prowadzenia, bo niektórzy przywożą matki repro, od razu sprzedają matki bez oceny, nie wiedzą, co sprzedają, kota w worku, a później dzwonią ludzie i się pytają: proszę pana, matka nie czerwi, coś się dzieje. No jak ktoś przywiózł repro i sprzedaje bez oceny prosto taką matkę do klienta, no to później się dzieją takie rzeczy, tak? Że ktoś wydaje na darmo pieniądze, nie? Albo ściemnia, że wina trutnia, e, albo agresja, że wina trutnia w pasiece, no. Różnych rzeczy się nasłuchałem przez ten rok, więc dużo mi to daje do myślenia. E, pszczoły potrzebują jedzenia, być leczone i się odwdzięczą, tak? Potrzebują spokoju. No i żeby do nich zaglądać, chodzić przy nich, tak? No. O, tutaj też mamy pszczołę na pełen korpus, też tak zimujemy. Ja to wszystko zimuję na ośmiu ramkach. Jedną rodzinę, nie wiem dlaczego zazimowałem w tym roku na, na dziesięciu ramkach, ale po prostu nie zauważyłem, że zostawiłem po prostu tam dziesięć ramek, nie? Pokażę wam tą rodzinę. Tutaj jeszcze tej rodzinie dawałem taki miód, który mi tam został z czyszczenia wszystkiego. O, tutaj mamy dziewczyny. Trochę mi się wody do środka nalało, ale to nic. Nic się nie dzieje. Zaraz wezmę, odłożę telefon, to im tam to wyleję, tak? Nie zauważyłem, że tu na górze było, bo no miałem takie tam resztki z tych wiader, z tego wszystkiego, to im tu dałem, bo taka gdzieś na dziesięciu ramkach była rodzina i bałem się, żeby tam dobrze były zakarmione.
Zajrzymy jeszcze do tego ulika, bo też mam tam zapytania. Jak wygląda teraz ten ulik, jak one tam zimują w tym uliku. Więc no ten mam pasem pospinany, to mi się nie chce tego już rozpinać. Pokażę wam tutaj, bo tylko tu mam kamieniami przytknięte. Przy w kolejnym miejscu tu pasieki. Tutaj właśnie mam też uliki były, stojaki. Tutaj też mam mini plusa. Zobaczcie, siła jest w uliku. Jak to wygląda w środku. O, dziewczyny są. Pokarmu widać jest bardzo dużo. Rodzina siedzi praktycznie na, na tych dwóch małych korpusikach tam na dole, bo otwierałem. No właśnie, cię przygniotę. Jak widać, pobudzenie, tak? Zachęcam oglądać dalej moje filmy. Jeżeli wam się podobał, to kciuk do góry. Jeżeli chcecie, żeby wspomóc mój tutaj program na tym na YouTubie, to subskrypcja, zasubskrybować. No i do zobaczenia do następnego razu. Pozdrawiam.